Ostatnio pojawiły się filmy, gdzie wygenerowane młode kobiety zachęcały młodych ludzi w Polsce do wyjścia z Unii Europejskiej. Jest interwencja skuteczna Ministerstwa Cyfryzacji.
W Unii Europejskiej.
W kilkanaście godzin te filmy zniknęły. Komisja Europejska poprosiła o wszystkie materiały w tej sprawie. Być może X będzie ponownie ukarany przez Komisję Europejską.
To akurat chyba o TikToka chodzi.
Ale pojawiły się tak naprawdę wiralowo na wszystkich mediach społecznościowych. Na TikToku, a potem było udostępniane wszędzie.
Zaczęło się TikTok, tak.
Tak, o TikToku mowa.
Wicepremier Gawkowski zwraca uwagę na to, że sztuczna inteligencja tworzy treści nielegalne, niszczące ludzi, psychikę. Grok to już X, to już ta sztuczna inteligencja, która jest na Xie w ostatnich dniach. Co robiła? No po prostu okazuje się, że można zlecić Grokowi, żeby po prostu rozbierał ludzi, kobiety, dzieci, żeby obnażał ludzi. Tak więc każdy, kto zamieści zdjęcie, może paść ofiarą sztucznej inteligencji. I Krzysztof Gawkowski wzywam, cytuję prezydenta Nawrockiego, do jak najszybszego podpisania ustawy o usługach cyfrowych, dzięki czemu usuwanie nielegalnych treści będzie łatwiejsze. Dlaczego są politycy, którzy używają argumentu wolności słowa wobec rzeczy, które są wytworami sztucznej inteligencji? Chciałabym to pojąć, bo to jest pomieszanie pojęć, panie pośle.
Ja mogę odpowiedzieć bardzo.
Zasłania się pan wolnością słowa, pan i pana partia, ale już nie, no mówił pan wiele razy.
A jeszcze nic nie powiedziałem. Już pani.
O wie pan, oczywiście, że tak, no przecież wiem, co Konfederacja mówi. Mówi, że pan prezydent Karol Nawrocki powinien zawetować tę ustawę, bo chodzi o wolność słowa.
Oczywiście.
Jaka wolność słowa w przypadku sztucznej inteligencji, która na przykład będzie rozbierała w internecie pana dziecko?
Panie redaktor, po
Megakorporacji.
Ale
Jaka to jest wolność
pierwsze,
treści zostały
słowa?
ale bardzo
szybko zablokowane, tak jak powiedziała pani.
No nie, nie, te nie, te nie.
prosiłbym, abym mógł się wypowiedzieć tak w całości, żeby państwo nie przerywali, bo myślę, że w tej kwestii trochę wiem. To znaczy jestem przewodniczącym Komisji Cyfryzacji, Innowacyjności i Nowoczesnych Technologii, przez którą to w niektórych krajach Unii Europejskiej jest tak, że to sąd decyduje o tym, czy zablokować, czy nie.
No właśnie. I wiem, że pana poprawki zostały przyjęte do tej ustawy.
A państwo i pan minister Standerski i pan minister Gawkowski chcą wprowadzić taką procedurę, żeby to Urząd Komunikacji Elektronicznej, pan prezes...
No nie.
Ale no proszę mi dać zakończyć, panie redaktor.
Ale rozmawiałam w piątek z ministrem Standerskim,
Ale to nie trzeba rozmawiać, proszę sprawdzić.
Ale jest system odwoławczy i też jest
który powiedział, że
Pan minister Standerski dużo mówi
sąd.
wprowadzono,
i często mija się z prawdą.
czyli skłamał minister Standerski, mówiąc, że będzie, powiedział, że będzie decydował sąd za każdym razem o tym.
Nie wiem, co powiedział, bo nie słyszałem tego. No nie, ale...
Decyduje Urząd
No nie, no właśnie
No właśnie...
Komunikacji, ale można się odwołać do
urzędnicy.
O właśnie, i tu jest sedno.
sądu. Dlaczego? Dlatego, że procedury sądowe, jak pan wie, w Polsce trwają strasznie długo. Więc to, że jest koordynator,
A to może nad tym byście państwo pracowali, żeby nie trwały długo.
Tak, od 10
czyli urząd,
I tu pani redaktor, bo być może pani naprawdę została wprowadzona w błąd i słuchacze czy widzowie również.
lat wszyscy tak nad tym pracują. Wie pan co, no myślę, że nie zostałam wprowadzona w błąd,
Jest tak, ale to proszę dać mi wytłumaczyć. Wygląda to faktycznie tak, że Urząd Komunikacji Elektronicznej będzie mógł
ale
wydaje decyzję.
blokować treści i osoba, która ma tą treść lub cały portal nawet zablokowany, proszę sobie
No.
panie pośle,
wyobrazić, jest portal X z milionami odsłon i z jakiejś
tak, właśnie o to chodzi. Właśnie o to
Z
przyczyny,
chodzi.
przyczyny łamania prawa.
Właśnie o to
Chodzi o
ale kto ma
chodzi.
łamanie prawa.
decydować o tym, czy to jest prawo
Właśnie o to chodzi, że miliony...
Urzędnik państwowy.
złamane, czy nie? Urząd Komunikacji Elektronicznej, a więc pan prezes Kuna,
Właśnie chodzi o to, że są miliony odsłon treści, które są przestępcze. Właśnie dokładnie o to chodzi.
ale o tym powinien decydować sąd, a nie urzędnik
Że wiralowo.
Ale pan rozumie,
Na przykład chodzi,
wybrany
jaki jest czas?
panie pośle, o to, sekundę.
politycznie. No nie rozumiecie państwo, Albo nie chcecie zrozumieć.
Ile Dzieci popełnić może w tym czasie samobójstwo, zanim wyrok
Na przykład chodzi o to, że mamy
Jeżeli dziecko ma
sądowy będzie.
coś takiego jak cisza wyborcza.
popełnić samobójstwo i widzimy coś takiego ordynarnego, to jest prokuratura w Polsce i policja, która powinna takie przestępstwa ścigać.
Na przykład chodzi o to, jeśli mogę. Nie,
W tej chwili to powinno
Kto ma usuwać
policja i
działać.
treści? Jak
Ale to
prokuratura.
nie mamy narzędzi, żeby
trwa miesiącami.
Proszę państwa, proszę bardzo, naprawdę, no.
usuwać prawo?
Przecież nawet nie można zadać pytania żadnego.
Nie dokończyłem też myśli, ale trudno.
Jest policja i prokuratura i na przykład mamy wybory i mamy ciszę wyborczą i po ciszy wyborczej wrzucany jest film, w którym okazuje się, że lider jakiejś partii popełnia przestępstwo albo bierze udział w rzeczy obrzydliwej i nie można tego filmu usunąć, a jest on nieprawdziwy.
Można usunąć, oczywiście, że można.
Nie!
I zostały usuwane takie filmy, przecież...
Właśnie chodzi o to, że dzisiaj filmy, o których zaczęłam mówić, czyli filmy, które były wygenerowane przez AI, zajęło to kilka, czy pan da powiedzieć, zajęło to kilkanaście godzin.
Ale to już mieszamy pojęcia, ale państwo mi nie dali powiedzieć.
Możemy mieć na przykład, mówi pan bardzo dużo.
No, ale nie dokończyłem myśli.
Wie pan co, no po prostu troluje pan w tym momencie najnormalniej w świecie. Po prostu nie ma takiej możliwości, żeby w sekundę usunąć treści, które mogą na przykład zagrażać wyborom, porządkowi publicznemu.
I bardzo dobrze, pani redaktor, że pani wspomniała o wyborach.
I są miliony odsłon takich filmów.
Tak, tak.
Dokładnie o to chodzi.
Bo jesteśmy w sytuacji, kiedy rok temu były wybory, niecały, tak? W maju były wybory prezydenckie.
Tak, wiem, teraz będzie pan mówił o NASK-u.
Tak, i mówię o Nasku, który właśnie no, brał udział w tym całym procederze w kampanii wyborczej.
No, tak. Dobrze. Oczywiście, oczywiście.
To czemu panu nie zależy, żeby narzędzia dostać, żeby z tym zawalczyć?
I do tej pory nic się z tą kwestią nie stało. Jest raport NASK-u, nic się nie dzieje.
Chcemy mieć narzędzia, czy chcemy mieć narzędzia, czy nie chcemy mieć
I to był właśnie wpływ urzędników
No skoro panu to
narzędzi?
na wynik wyborczy w
przeszkadza, to
Adam
Polsce.
czemu pan nie chce...
Gomoła.
To, co jest najważniejsze chyba w tej całej ustawie, to to, że my tam nie wprowadzamy żadnej dodatkowej sankcji za mówienie jakichkolwiek rzeczy. To, co jest nielegalne offline, nie.
Blokada treści, to jest sankcja. No jak nie? Nie, nie.
Bo państwo mówi o wolności słowa. Można mówić dokładnie to samo, co by pan sobie poszedł, nie wiem, tutaj w tym studiu, czy gdziekolwiek indziej, tylko nadajemy wreszcie
No nie, bo uznacie to za mowę nienawiści i zablokujecie konta. Tak jest?
Dobrze, panie pośle,
Tak.
Nie, ale tego nie ma w
narzędzia
naprawdę.
ustawie.
Oczywiście, że jest.
państwu do tego, żeby rzetelnie móc walczyć z takimi treściami.
To proszę się wczytać w ustawę.
Jeżeli mamy średni czas postępowania sądowego na poziomie około pół roku, no to proszę
To naprawcie sądy.
Ale myśmy proponowali
umożliwić nam to między
No ale to
szybką ścieżkę.
innymi, bo
Czy pan może
jesteście u władzy, czy też nie?
to przecież pan Nawrocki też blokuje reformę sądu.
przestać wszystkim przerywać?
Ta ustawa jest uderzeniem przede wszystkim także w farmy trolli.
Pan mnie nie musi mówić.
I to niestety chyba was najbardziej boli, że wasze modus operandi polityczne się skończy i manipulacje polityczne, które stosujecie na szeroką skalę, po prostu sianie dezinformacji po to, żeby szczuć na rząd, na Unię Europejską, na
No akurat to wy jesteście mistrzami w farmach trolli.
Na
Czyli
wszystko to, co wam się
Ukraińców.
jednak będzie można zamknąć za dezinformację, tak?
nie podoba. Ale to się tyczy absolutnie wszystkich wartości, którą macie.
A jednak! I wyszło szydło z worka. Wyszło szydło z worka. Jednak będzie można.
I jak tych farm trolli nie będziecie
A to pana boli strasznie.
Nie, mnie to nie boli,
mieli, kiedy wreszcie znowu będą
Dezinformacja w porządku dla
tylko właśnie widać, o co
Dobrze,
pana.
chodzi.
przejrzyste algorytmy, które pomagają, żeby śledzić to, jaki
pani Maria Koc na koniec tego wątku, jeśli mogę.
Boli mnie to, że właśnie cenzurę chcecie
algorytm się stosuje.
Pod warunkiem.
wprowadzić i właśnie pan to
Szanowni
Wie
przyznał przed chwilą,
Państwo,
pan co?
no.
Szanowni Państwo.
Powiem panu tak, naprawdę, może pan siedzieć i do końca mówić cenzura, cenzura, cenzura. Padło tutaj ileś
3 albo 4 razy.
przykładów, które Pokazują, że w ogóle nie chodzi o cenzurę, tylko o ratowanie ludzi, na przykład przed utratą życia.
Ale to od tego jest prokuratura w Polsce.
Dzieci, młodzieży.
Ale jakie
Proszę przestać
I wymiar sprawiedliwości.
narzędzia będzie miała, żeby usuwać te treści?
opowiadać głupoty,
Już ma te narzędzia.
Nie ma narzędzi
Już ma narzędzia.
dlatego że polskie prawo nie
żadnych, bo ustawę blokujecie, bo wam na tym zależy, żeby
Oczywiście, że ma.
nadąża
siać dezinformację.
Nie potrzeba żadnej ustawy.
za rozwojem sztucznej inteligencji.
Będziecie panie polowali na chwałę Putina.
Proszę nie opowiadać głupot.
Jeżeli ktoś popełnia przestępstwo, jeżeli ktoś...
Proszę nie opowiadać głupot.
Pani redaktor, to pani głupoty teraz opowiada, no.
No nie, dlatego że jeżeli ktoś pójdzie teraz i zgłosi na policję tego typu naruszenie, to policja z tym po prostu nic nie zrobi, bo jest bezradna.
No jak pani pozwala sobie na opowiadanie głupot, że ja mówię głupoty, to ja sobie też mogę na to pozwolić. Dlaczego jest bezradna?
Dlatego, że sztuczna inteligencja jest narzędziem, które nie jest odpowiednio opisane w polskim prawie.
Bo może nadzór ma nieodpowiedni policja. Jest wszystko opisane.
Nie, pani Maria
Nie, no
Przestępstwo w sieci jest równoważne z przestępstwem na ulicy i państwo tego nie rozumiecie.
sprawca incognito, pan Duda odrzucił ustawę.
Nie rozumiecie
Czy państwo
Tak akt
tego państwo
mogą,
weto był.
niestety.
bo nie